A w najnowszym Zakopane teście samochód, który jest całkiem dużym samochodem, do tego samochodem, który można mieć za kilkaset złotych miesięcznie. Myślę, że to jest ostatni moment na takie oferty, więc tutaj podlinkuję ten cały test. A jeszcze przy okazji takie kilka tematów na szybko. Już na kanale dla wspierających jest dostępny Zakopane test Leapmotora B10, to jest też bardzo ciekawy samochód, też 4,5 metra, kawał samochodu, a cena kończy się na 131 tysiącach, więc bardzo dobra cena. Kolejna gorąca informacja, mamy buspasy do końca 2027 roku, więc jeszcze troszkę ponad 2 lata. Na ten moment tak to wygląda. I kolejna gorąca informacja, superchargery otwarte dla wszystkich. Na razie tylko 4, czyli Rumia, Poznań, Warszawa i Odolion. Natomiast od czegoś trzeba zacząć. I fajne stawki. Przypominam, z abonamentem za 5 dych w Tesli można nocą ładować się nawet po złotówce. Także zapraszam do Zakopane testów i jak zawsze garstka ciekawostek dla Was.